Przetrwał powstania śląskie, pierwszą i drugą wojnę światową, okres Polski Ludowej oraz wszedł w dwudziesty pierwszy wiek. W Mysłowicach działa nieprzerwanie od stu lat. Mowa o żeńskim chórze Harmonia, który w tym roku obchodzi piękny jubileusz stulecia istnienia. Choć oficjalne obchody przypadają w maju i odbędą się w Mysłowickim Ośrodku Kultury, już teraz w Muzeum Miasta Mysłowice można było poczuć ich przedsmak.
Było takie powiedzenie, gdzie słyszysz śpiew, tam idź, tam dobre serca mają. W Mysłowicach widocznie zawsze były dobre serca i, i wiele ludzi śpiewało, wiele ludzi było związanych ze śpiewem, ze śpiewem kościelnym, ze śpiewem świeckim. Powstawały chóry i te chóry przetrwały do dzisiejszego dnia i dlatego ja mogę tylko namawiać młodych ludzi do tego, żeby jak najwięcej śpiewali, bo, bo śpiew to jest umiejętność, to jest dar, a jak, jak taki dar się posiada, to należy go wykorzystać.
Wśród licznych gości na spotkanie przyjechał także gość specjalny, którym był Roman Kulej, przewodniczący Prezydium Miejskiej Rady Narodowej w Mysłowicach. Swój urząd pełnił w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa. Chór Harmonia jest jednym z najstarszych na Śląsku. Zespół powstał dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset trzynastego roku, a jego pierwsza nazwa brzmiała Słowiczek. Chór zrzesza osoby zainteresowane muzyką i śpiewem, koncentruje i wzbogaca wydarzenia artystyczne w mieście i poza nim.
Panie, które reprezentują zespół harmonii chóralny pod kierownictwem pani Stefanii Adamik, to już nowe wykonawczynie i, i, i nowe głosy, ale jakby kontynuacja historii, historii i, i poszukiwań muzycznych chóru nadal istnieje.
Jak mówią same chórzystki, śpiew to wspaniały sposób na spędzenie wolnego czasu w doborowym towarzystwie. Choć chór działa już nieprzerwanie od tylu lat, to w ostatnim czasie grono chórzystek systematycznie się zmniejsza. Dlatego wszystkie panie śpiewające w Harmonii gorąco zachęcają do wspólnego śpiewu.
Tu przychodzą osoby, które chcą śpiewać, które kochają śpiew i które lubią, są pogodne, są sympatyczne, są miłe, bo u nas tylko takie osoby mają rację bytu.
No my z żadnych zgryźliwych typów tutaj u siebie nie mamy, a jeśli były kiedyś w przeszłości, to się długo nie ostały, bo po prostu atmosfera jest taka, że, że nie mogły się do nas dostosować.
Za nami szmat muzycznej historii. Widząc zapał obecnych chórzystek, można mieć pewność, że Harmonia będzie dalej kontynuować tradycję żeńskiego śpiewu. Jednak aby ich działalność mogła dalej się rozwijać, potrzebne są nowe chórzystki. Dlatego serdecznie zapraszamy wszystkie panie, które mają czas na rozpoczęcie muzycznej przygody w żeńskim gronie.